Szczęść Boże. Ja mam takie pytanie. Przed chwilą przeczytałem fragment książki, czyli wstęp książki towarzysza Passenta. To jest jeden pewnie z wielu ataków na księdza. Mam takie pytanie, jak ksiądz na przykład słyszy atak z, no, pewnie głównie z lewej strony, że księża nie powinni się na przykład włączyć do polityki, nie powinni jakoś, nie wiem, tak działać politycznie z młodzieżą. Jaka jest księdza odpowiedź na to? I
Polityczną. W tym sensie, że ona, tak jak mówiłem, dotyczy obrony wartości, przenoszenia w jakiejś dłuższej perspektywie ważnych, no, fundamentalnych idei dla nas Polaków. No i w tym sensie jest po trosze polityczna, bo tego się bez polityki nie da zrobić. I to jest troszeczkę odpowiedź też na pierwsze pytanie. Ja uważam, że ja się nie angażuję politycznie. Ja jestem księdzem, salezjaninem. Salezjanie są w świecie po to, żeby towarzyszyć młodym, młodym ludziom do Boga i y, dobry wychowawca reaguje zawsze wtedy, kiedy próbuje się młodzież bałamucić, y, zwieść. Y, dobry wychowawca jest właśnie do tego, żeby kształtować porządne serca, głowy, żeby ci młodzi ludzie po prostu mogli w życiu potem odnieść sukces. Więc, więc moje zaangażowanie, ja nie uważam go za zaangażowanie polityczne. Oczywiście takie zarzuty się ciągle pojawiają, ale w takim klasycznym rozumieniu polityki, no to każdy powinien się na te tematy wypowiadać, jeżeli chce być prawym obywatelem, jeżeli mu zależy na wspólnym dobru. Ja oczywiście atakami żadnymi się nigdy nie przejmowałem, bo od pięciu lat nie oglądam w ogóle telewizji. Nie interesuje mnie to, co na mój temat mówią zupełnie. Oczywiście dowiaduję się, bo mi zawsze tam ktoś zadzwoni, że przed chwilą czy Kuba Wojewódzki się naśmiewał z pielgrzymki kibiców, prawda, czy, czy, czy Monika Olejnik mówiła o, o faszyście księdzu Wąsowiczu, czy nie wiem, nigdy więcej yy, zamieszczono mnie na liście największych faszystów w Polsce. Dobrze, niech, nie, niech tak będzie, ja się tym zupełnie nie przejmuję, bo w, trzeba robić swoje. Tak naprawdę życie jest krótkie. Jakbym miał teraz tracić czas na to, żeby polemizować z, tym, z tymi ludźmi, no to, to nie ma zupełnie sensu. Raz mi się zdarzyło, zresztą ta wypowiedź jest w książce, w, ponieważ, ponieważ o to mnie poprosiła redakcja Frondy, żebym wypowiedział się na temat artykułu, który na mój temat ukazał się w Gazecie Wyborczej, ksiądz, który się kibicom kłania. No i się wypowiedziałem i to była jedyna polemika, z, z, No, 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 jedyna moja wypowiedź polemiczna. Nigdy, tak jak mówiłem, nie szkoda na to czasu. Pomimo tego, że oczywiście stwarza mi się przy okazji jakichś ataków, media, że tak powiem, prawicowe, stwarzają mi okazję i zachęcają do tego, żeby, żeby się jakoś konfrontować. Tak na przykład było w czasie Euro, kiedy miałem wykład dla profesorów Uniwersytetu Mikołaja Kopernika na temat ruchu kibicowskiego na inaugurację Euro. Ja oczywiście, jak wszyscy prawdziwi kibole, bojkotowałem to wydarzenie, natomiast po tym na Onecie przez cały dzień wisiałem skandaliczne wypowiedzi kapelana kibiców, co przysporzyło mi jakiejś tam popularności pewnie. W każdym razie ten pan, autor, pan Gądek, był redaktor Gazety Wyborczej, dzisiaj w Onecie kiedyś do mnie zadzwonił przed pielgrzymką, prosząc o to, żebym udzielił mu wywiadu i, i powiedziałem mu, że się za niego modlę, bo tak jest. Modlę się za niego, żeby nie musiał kłamstwem na życie zarabiać, bo to jest najgorsze, jak ludzie muszą kłamać, żeby żyć. I, i to są jedyne, że tak powiem, moje, moje, moje reakcje. I takimi rzeczami zupełnie moim zdaniem się nie, nie powinniśmy przejmować. Czy nas nazywają, nie wiem, faszystami, my musimy robić swoje, bo te próby nawiązania konfrontacji to też jest moim zdaniem przemyślane, żeby wikłać w takie spory, które nic nie dają, nasze zaangażowanie, naszą aktywność. Szkoda na to czasu, trzeba oszczędzać siły na bardzo konstruktywne i działania, na takie, które mogą przynieść w przyszłości dobre owoce.